Witam serdecznie. Słuchajcie, e, często pada pytanie kierowane do mojej osoby przez jednego widza, czy można podgrzać posiłek bez ognia. Oczywiście. Mam tutaj taki ciepły posiłek bez ognia. Zestaw do bezpłomiennego podgrzewania posiłków. Wędkarstwo, podróże, kemping, turystyka górska, survival oczywiście. To już było przeze mnie testowane. To kosztuje około dwadzieścia trzydzieści złotych w sklepie. I takie opakowanie zawiera oprócz nam opakowania, wiadomo, tacki, takiego przykrywki, takiego pojemnika, yy, garka takiego zwanego, no i opakowania. Jeszcze tu za, yy, było w zestawie taka opaska yy, papierowa, ale po prostu ja ją po prostu no, usunąłem, bo mi się już rozleciała. Od razu mówię, że to było używane kilka razy. Oczywiście w zestawie były też podgrzewacze. Także dzisiaj postaramy się to jakoś zorganizować. Ja przypominam, że już z tego korzystałem. Dla mnie to jest sposób niezawodny i idealny, żeby nie targać tych wszystkich kuchenek gazowych lub innych rzeczy. I oczywiście, żeby być też niewidocznym w lesie, bo wiadomo, ognisko też w jakiś sposób nas tam sygnalizuje i pokazuje naszą obecność, tak? Ja to korzystałem i mniej więcej jest fajne. Około wlewamy tam mniej więcej dwieście mililitrów wody do tych podgrzewaczy, bo to wiadomo, to już nam fajnie teraz puchnie. Już i widzę, że tego. Wrzucamy sobie tą drynkę. Ja mam akurat w tym przypadku flaczki, bo nie, nie unikam, że flaczki bardzo lubię. Wlewamy sobie te flaczki. Słuchajcie. Musimy trochę poczekać, żeby ta reakcja chemiczna zadziała się. Już coś tam się dzieje, bo już ciepło idzie. Możemy sobie to, to nawet wyciągnąć. Nie widzę żadnego problemu. Wiadomo, reakcja chemiczna musi też nastąpić. Musimy chwilkę poczekać. Taki posiłek powinniśmy zgodnie z instrukcją, e, podgrzewać około tam mniej więcej trzynastu minut. E, czterysta mililitrów wody musimy wlać. Także szczerze mówiąc, ja trochę to testowałem inaczej jak tam producent. Polecam gorąco. No niestety reakcja chemiczna musi nastąpić długo, bo to musi nam się tutaj fajnie nasączyć tą wodą. Także na razie przerwiemy film i wrócę już, jak już będzie za kilkanaście minut. No już idzie ciepło, ale to wiadomo, reakcja jest Niezawodna. O, ciepło już idzie. A żeby długo Wam tutaj Państwu nie przeszkadzać zbytnio takim monotoniem, może przerwijmy film i wrócimy do filmu, jak już będzie się to grzało. I wtedy zobaczymy koniec, efekt końcowy. Także na razie przerwamy film, wracam niebawem. Witam serdecznie. No tutaj po upływie około dziesięciu minut już jest reakcja chemiczna. Jak wspomniałem, miałem taką papierową wstążkę na to, a to mi się zniszczyło, dlatego ja sobie tam wolę czymś tam przycisnąć, przyłożyć. Powiem szczerze, że już jest fajnie, bo już się galancie grzeje. Mieć flaczuszki nasze. Zobaczymy teraz, czy ciepłe są. No, powiem, że ciepławe są. O! Miejscami są jeszcze gdzieś tam gorące, dlatego trzeba to stopniowo też mieszać. Ale powiem szczerze, tak około piętnaście minut w takim grzaniu będą flaczki, no co prawda nie gorące, ale na pewno będą ciepłe, czyli ciepły posiłek najważniejszy, bo jaki to jest sens jeść posiłek gorący, tak? Tylko się człowiek poparzy. Także mówię, taki fajny zestaw jest rewelacyjny na takie wypady, gdzie no niestety no budowa ogniska, rozpalanie ogniska wymaga w sobie dużo takich yy, czynności, tak? Trzeba zebrać drzewo, rozpalić, wiadomo, to zajmuje czasu. A to pyk, wyciągamy z plecaka, wrzucamy podgrzewacze, posiłek, dwadzieścia minutek, zabieramy ze sobą, przepłukać, dziękuję, do widzenia. Ja z tego korzystam już, z tego akurat przykładu korzystam już kilkanaście razy, tylko on taki troszkę jest zmęczony swoją naturalnością, ale mówię, już się dzieje fajnie, także mówię szczerze, jeszcze to wszystko tu widzę się buldoce, gotuje się. Mówię, piętnaście minut i będzie naprawdę ciepły posiłek, można sobie go spożyć. Zajrzyjmy jeszcze, bo niestety flaczki są dobre, nie, nie ukrywajmy. Powiem szczerze, że już, no, dobra, już są takie naprawdę eleganckie, gdzie można takimi flaczkami na przykład się rozgrzać. Także serdecznie polecam takie produkty, takie nowinki też pokazuję na swoich szkoleniach survivalowych, bo niestety ja korzystam z nowoczesnej technologii, to co wprowadza jest na rynek, ja to testuję, nie testuję pod firmę, tylko testuję pod siebie. Jak to ma wyglądać, czym to się je. Także serdecznie pozdrawia-, pozdrawiam wszystkich i zapraszam na swoje szkolenia. Pozdrawiam, yo!